Dobry y, widzowie, z tej strony y, Brovek T V i dzisiaj gramy w Brawl Stars. Tutaj mój kolega napisał: hej widzowie, z tej strony Kaktusik. No i dzisiaj gramy w Brawl Stars. A więc zaczynamy. Chwila, bo mój ma kolega ma problem, za chwilę wrócimy. Dobra, my już zaczynamy grać. A więc tak, zaczynamy grać. Może jakoś nam się uda to ugrać. Dobra, zginęliśmy. Nie udało nam się. Mamy minusa, ale to nic. No właśnie, jeśli chcecie mieć i być w naszym klubie, musicie mieć przynajmniej jedną legendę. No i trzeba kod kaktus. No i to wszystkie zasady. Dobra, a więc gramy dalej. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Tu, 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 tu. Lecimy. Dobra, ja się tam ukrywam. No nie, no kurde. Ale jesteśmy nubami.
Dobra. Jak coś mój kolega nie mówi, bo po prostu, po prostu jego głosu, głosu nie wykrywa, więc nie gadamy. No. Tu, tu. Dobra, gramy. Hmm. Zrób, zróbmy serię z... Hmm. Ja zrobię na chwilę cień. No więc witam. Jesteśmy już w rundzie. No. Dobra, jakoś się udało z tego wybrnąć. Dobra. Dobra, udało się. Hmm. Dobra, może jakoś się nam uda. Hmm. Chodź. No i się nie udało. No niestety. Ale może mamy. No mamy jednego plusa. No, kilka plusów. No.
No i ten filmik będzie tak do czternastu minut chyba gdzieś trwał, więc nie będzie to jakiś najdłuższy film, więc no. Może tym razem nam się uda. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Dobra. I sorry za moje lagi, ale no, nie mam najlepszego internetu na świecie. Dobra. No i się zaś nie udało, ale co tam. Hm. Gramy dalej. No, zobaczymy, co tutaj teraz nas spotka. Tik. Tik, tik. Dobra. Udaje nam się. Kurde. Nie udało nam się. Ale no znowu minus. No niestety. Spróbujemy kolejny las. Mm-hmm. Tu, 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 tu. Mhm, mhm. Mhm. Tu, tu, ru, tu, ru, tu.
Mhm. No Jezu, ale ja kocham moje lagi, no. Jakoś nam się udaje na razie. No na razie, ale no właśnie. Mm. Dobra, my zmienimy postać i za chwilę się... Dobra, spróbujemy Edgarem. No, dobra. Gramy, gramy, gramy. Gramy, gramy. Zrobię cięcie na chwilę. Dobra, już zaczynamy. Mam nadzieję, że nam się tym razem naprawdę uda, bo nie lubię. Czasami ta gra mnie tak wkurza. Dobra. Dobra, udaje nam się coś. Jakoś. Mhm, mhm, mhm. Idę, idę sobie, idę, idę. Dobra, mm, znubiliśmy znowu.
Na dzisiaj to będzie koniec, yy, no bo nie mam za dużo czasu i nie chce mi się po prostu, no. Sorry, ale no, trochę jestem zmęczony, jest rano, jak ja to nagrywam, więc do zobaczenia w następnym odcinku.